Bardzo proszę o krótką recenzję po meczu zacznijmy oczywiście od trenera gości. Bardzo proszę.
No na pewno po porażce u siebie ze Stalową Wolą przyjechaliśmy tutaj wygrać, pomimo tego, że, że zespół Resovii wybitnie nam nie leży. Dwie porażki w poprzednim sezonie spowodowały to, że, że na pewno drużyna chciała się zrewanżować i to było na boisku widać. Co do pierwszej połowy, jak, jak zaczęliśmy grać piłką, jak zaczęliśmy konstruować atak pozycyjny, to myślę, myślę, że nasza gra nie wyglądała źle, ale były też momenty wielkiego, bym powiedział, chaosu. Ważne było strzelić bramkę, otworzyć, otworzyć mecz. Potem była sytuacja Balewskiego na dwa zero, która mogłaby ten mecz zamknąć. Druga połowa po, po czerwonej kartce, uważam, no, z naszej strony za duża nerwowość. Ale, ale trzeba tutaj też podkreślić to, że groźnie kontrowaliśmy, mieliśmy sytuację, ale do końca, do końca na pewno było, było nerwowo. W sumie o tą jedną bramkę byliśmy na pewno lepsi od Resovii i odnosimy cenne i myślę mimo wszystko zasłużone zwycięstwo.
Dziękuję bardzo. Bardzo proszę, Szymon Głowski.
Z mojej strony to wygląda, że to był typowy mecz na remis, typowy mecz walki i, i gdyby nie czynniki zewnętrzne, to pewnie by była szansa zremisować ten mecz, to spotkanie. Na pewno błąd w, w kryciu przy stałym fragmencie gry spowodował to, że, że przeciwnik strzelił gola i tutaj mamy pretensje do siebie ogólnie. Jeśli chodzi o całe spotkanie, to mamy głównie pretensje do siebie. Nie chcemy zrzucać na tej, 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 tej porażki na kogoś lub na coś. Musimy, musimy podejść najbardziej chłodno do tego, co się stało, jak tylko się da, ale skomplikowaliśmy sobie sytuację w tym spotkaniu swoimi błędnymi interwencjami, błędnymi decyzjami. Skomplikowaliśmy sobie kolejne spotkania, bo do urazów dochodzą kartki, także przed nami nie lada wyczyn, żeby tą drużynę znowu jak najszybciej pozbierać, poskładać i, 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 i do Łęcznej pojechać gotowi podjąć rękawice i wygrać mecz. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Pytania?
Tak, jedno, jeśli mogę, Szymon.
Panie trenerze.
Te czynniki zewnętrzne, to nie chodziło ci o pogodę?
Czyli o sędziego.
To ja to nie będę ukrywał. No, sędzia był dzisiaj, y, chyba wiedział, że jest w telewizji mecz i, i chciał być pierwszoplanową postacią. No myślę, że tam rodzina będzie zadowolona z niego, bo, bo, bo na, na pewno taki, taki cel, jaki miał, to sobie, to sobie y, osiągnął. Y, no ale jeżeli ktoś spada z pierwszej ligi, no to musi być jakiś powód i, no i dzisiaj te powody widzieliśmy.
Co się stało Kamilowi Raduliemu?
Kamil Raduli ma złamane żebro, także wypada nam na długie tygodnie.
A w jakich okolicznościach tego złamał?
W okolicznościach treningowych, w starcie z, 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 z partnerem podczas, podczas piątkowego treningu został uderzony łokciem, poczuł ból, od razu uwypuklenie i e, miał zbite te żebra praktycznie od samego początku, więc e, grał z bólem. E, bardzo możliwe, że to żebro było wcześniej pęknięte, także to zostało doprawione i, no i, i, i zrodził się problem.
Za kartki będzie pauzował Frankiewicz, Migłowicz teraz łącznie, tak?
Tak.
Ktoś jeszcze?
No za kartki nie, no ale nie wiemy, nie wiemy co, wiemy co z, z, z Kamilem, na pewno go nie mamy. Nie wiemy co z Grześkiem Płatkiem, bo dzisiaj był tylko statystą na ławce. Też zmaga się z urazem, który wypadł, można powiedzieć, wczoraj. Także od, od samego początku było nam pod górkę, tylko nie wiedzieliśmy, że, że w trakcie meczu ta, ta, ta górka będzie coraz bardziej stroma.
To wszystko panowie, tak? Dziękuję serdecznie.